Jesteśmy w dość niezwykłym momencie w historii naszej cywilizacji. Z jednej strony bardzo dużo mówi się o potrzebie segregacji śmieci, o tym, że świat dosłownie w nich tonie. Jesteśmy niemal atakowani zdjęciami i filmami tzw. Wielkiej Pacyficznej Wyspy Śmieci, która dryfuje po wodach Oceanu Spokojnego, a której wielkość szacuje się na 1 600 000 km2, czyli ponad pięciokrotnie więcej niż powierzchnia Polski. Słyszymy, że jesteśmy w takim momencie historii naszej planety, że musimy działać już, że za chwilę będzie za późno. Z drugiej strony śmieci produkujemy najwięcej w historii. Wzrost ludzkiej populacji i konsumpcyjny styl życia sprzyja zaśmiecaniu naszego globu. Niby więc przeciwdziałamy, staramy się ograniczać emisję plastiku, stawiamy na rozsądek przy segregacji, ale też każdego dnia dokładamy kolejne porcje odpadów na już niemały śmieciowy kopiec. Łatwo też popaść w myślenie, co ja, zwykły mieszkaniec Ziemi, mogę zmienić? Niech wielkie korporacje zaczną coś z tym robić. Niech na przykład ograniczą produkcję. Działanie jednostki nic nie zmieni. Znacie to, prawda? Zastanówmy się, czy faktycznie starania zwykłego Kowalskiego niewiele zmieniają? Na szczęście, nomen omen, jest jedno państwo w Europie, na przykładzie którego możemy zobaczyć, jakby to było, gdyby kwestię rozsądnego podejścia do zarządzania odpadkami sobie tak po prostu odpuścić. Dziś pokażę, jak wygląda sytuacja w Albanii, w której wyrzucenie plastikowej butelki za siebie jest czymś zupełnie społecznie akceptowanym. Albania. Kraj na Półwyspie Bałkańskim, który za kilkanaście lat może się stać drugą turystyczną Chorwacją. Piękne wybrzeża, otwarci ludzie, wspaniałe pasma górskie i znakomita kuchnia. Kraj, który posiada wszystko to, czego pragną turyści. Z drugiej strony, tak długo zamknięty na świat przez działania najdłużej panującego w Europie komunistycznego dyktatora Envera Hodży sprawiło, że jego mieszkańcy nie mieli szans poznać smaku wolności, ale też unowocześniać się czy rozwijać wraz z innymi państwami kontynentu. Przez to do dziś Albania jest na tyle zacofana względem innych europejskich państw, że dbałość o ekologię znajduje się najniżej na drabinie społecznych potrzeb, a świadomości nie można wytworzyć od tak. Dziś postanowić i jutro zebrać owoce. To jest proces, a proces segregacji odpadów w zasadzie dopiero zaczął w Albanii raczkować, na razie ograniczając się w zasadzie jedynie do stawiania śmietników.
Brzmi kuriozalnie, a wyobraźcie sobie, że to nie do końca jest przesadą. W ramach wsparcia środkami unijnymi w okolicy większych albańskich miast, takich jak Korcza czy Vlora, powstały składowiska odpadów. Dzięki temu otworzyła się możliwość do tego, by w końcu można było gdzieś przeprowadzać zgodnie z europejskimi standardami redukcję odpadów przez ich selektywną zbiórkę czy sortowanie. Wcześniej, jakkolwiek by to nie brzmiało, dominowały nielegalne składowiska. To jednak dopiero początek drogi, bo widok wyrzucanej przez okno samochodu puszki Albańczyków nie bulwersuje, bo robią tak niemal wszyscy. Efekt jest namacalny. Śmieci walają się dosłownie wszędzie. Efekty najlepiej widać na plażach. Obrazy, które widzicie w tym momencie, nie są starannie wyselekcjonowanymi filmami z najbardziej zaśmieconych plaż. To są normalne albańskie widoki. Owszem, jeżeli ktoś spędził wakacje na przyhotelowej plaży, to towarzystwa śmieci uświadczył mniej, ale i tak musiał je widzieć, na przykład w drodze do hotelu. Niedowiarkom wystarczy wyściubić nos choć kawałek dalej do jednej z albańskich perełek, na przykład na półwysep Rodoni, gdzie obok ruin średniowiecznego zamku opalają się Albanki przyzwyczajone do worków śmieci leżących tuż obok ich ręczników. Człowiek wręcz zastanawia się, czy pozując do zdjęć na Instagram dołożyły starań, by tak wykadrować zdjęcie, by tych worków nie było widać. Czego to dowodzi? To psztyczek w nos każdego, kto zakłada, że problem rozwiąże się sam, gdy wielkie koncerny zaczną myśleć o ograniczaniu produkcji np. plastikowych opakowań, które niechybnie staną się kiedyś odpadami. Że cała wina leży po stronie przemysłu, który w każdej chwili wprowadza na rynek kolejne zanieczyszczenia. Owszem, składowanych na plażach słomek czy plastikowych butelek Albańczyk nie wyprodukował w swojej piwnicy, ktoś się na rynek wprowadził, ale odpowiedzialność nie spoczywa wyłącznie na barkach tych dużych, ale również nas samych. Małe działania mają większe znaczenie niż nam się wydaje. Tak długo jak do wypicia Coca-Coli będziemy prosić w McDonald'sie o słomkę, tak długo ta słomka będzie przez McDonald's zamawiana. Sytuacja w basenie Morza Śródziemnego jest po prostu dramatyczna, ale całemu złu nie jest winna jedna biedna Albania. W roku 2020 Międzynarodowa Unia Ochrony Przyrody podała, że rocznie do tego morza wpada 230 tysięcy ton plastikowych śmieci z 33 państw położonych wzdłuż jego wybrzeża i rzek wpadających do tego morza, takich jak Nil, Pad czy Rodan. W przeliczeniu jest to około 500 kontenerów towarowych, które każdego dnia zasilają akwen. Największy udział mają oczywiście największe państwa, takie jak Egipt, który odpowiada za około 74 tysiące ton śmieci rocznie, następnie Włochy z 34 i Turcja z 24 tysiącami ton. W przeliczeniu na głowę mieszkańca niechlubną rekordzistką jest jednak Czarnogóra, wrzucająca około 8 kg odpadów na mieszkańca rocznie.
Tuż za nią plasują się właśnie Albania, a następnie Bośnia i Hercegowina, mająca tak de facto 20-kilometrowy odcinek dostępu do morza, oraz Macedonia Północna, której ani centymetr powierzchni nad morzem się nie znajduje, ale te państwa zaśmiecają rzeki wpadające później do morza. Okej, zaglądamy aż nad Morze Śródziemne, tak jakby tylko tam był problem, a reszta świata przykładnie składowała każdą plastikową butelkę. W Polsce według danych GUS-u w 2019 roku na głowę mieszkańca wyprodukowano 332 kg odpadów komunalnych, co i tak jest wartością wyższą względem poprzedniego roku. Mniej spośród państw unijnych przypada jedynie na głowę Rumuna. W 2017 roku niechlubnie przodowały takie państwa jak Dania, gdzie przypada aż 781 kg na osobę rocznie, Cypr 637 i Niemcy 633 kg na osobę. Eksperci wypowiadają się jednak w bardziej pesymistycznych tonach, twierdząc, że rzeczywiste liczby są prawdopodobnie znacznie większe. Tak po prawdzie, to przyglądając się problemowi zasypywania ziemi śmieciami, można dojrzeć całkiem nieoczywistą kwestię dotyczącą podejścia każdego z nas do tego problemu. Wierzymy, że rozwiązania przedstawią rządy państw. Bez problemu jesteśmy w stanie wskazać też miejsca na planecie, w których jest dużo więcej do poprawy niż w Polsce czy nawet w naszym domu. Liczymy na to, że korporacje wezmą sobie do serca dbałość o środowisko kosztem rezygnacji z części zysków. Narzekamy na przesadny konsumpcjonizm, usprawiedliwiamy brak dbałości o poprawną segregację śmieci, bo gdzieś kiedyś sąsiad kolegi widział, jak śmieciarka wrzuca wszystkie odpadki do jednego zbiornika. Wytykamy błędy innym, ale nic by się nie stało, gdybyśmy sami postarali się zostać dobrym przykładem. A kto wie, może kiedyś taka Albania stanie się wzorem dla innych, pokazując, że tak po prostu da się. Zostawiam Cię z Twoimi własnymi przemyśleniami, będąc ciekawy tego, czy podzielasz mój punkt widzenia, czy raczej masz argumenty przemawiające za tym, by dbałość o odpady zostawić tym większym. I to tyle z mojej strony. Wielkie dzięki za Twoją uwagę i do usłyszenia za 2 tygodnie. Przyjemności.